Już od niedzieli, dwudziestego czwartego sierpnia, kryty basen Milicka Fala zostanie otwarty dla odwiedzających, tydzień wcześniej niż pierwotnie planowano. Zakończono prace remontowe w przebieralniach, wymieniono część suszarek do włosów oraz unowocześniono instalację elektryczną. Wcześniej ze ścian wystawały przewody, teraz jest bezpiecznie i estetycznie. Zmiany odczują także osoby korzystające z samego basenu. Temperatura wody została podniesiona w obu nieckach basenowych, co zwiększy komfort użytkowników. Obiekt prezentuje się schludnie i nowocześnie, a to efekt energicznych działań nowej prezes spółki.
Szanowni Państwo, jesteśmy gotowi. dwudziestego czwartego sierpnia o godzinie trzynastej jesteśmy dla Was otwarci. Jak widać, temperatura maksymalna, jaka możliwa na basenie rekreacyjnym, także i na sportowym. Będzie ciepło, schludnie i przyjemnie. Jestem ciekawa Państwa komentarzy. Przebieralnia zyskała nowe oblicze, nowe płytki, nowe oświetlenie, nowe suszarki. Pochowane kable, bezpiecznie i schludnie. A to dopiero początek zmian. Kolejne remonty już w planie. Odmalowaliśmy ciągi komunikacyjne. Siłownia zyskała również nowe oblicze. Przed nami niestety jeszcze sala fitness do odnowienia. Kochani, obserwujcie nasze strony internetowe oraz stronę na Facebooku. Tam moc atrakcji, udogodnień dla Was. Przede wszystkim bądźcie z nami, lajkujcie, obserwujcie i cieszcie się z nami nowymi, lepszymi rozwiązaniami.